Ja muszę powiedzieć, że w ostatnich, no dosłownie tygodniach czy też miesiącach przeżywałem dramatyczne chwile w związku z tym, że dostały się mi w ręce materiały właśnie natury statystycznej dotyczące prawdopodobieństwa powstawania planet i rozwoju życia na nich, czyli jednym słowem to chodzi o naszych zwanych słynnych czy osławionych galaktycznych sąsiadów, czyli inaczej mówiąc właśnie o częstość czy częstotliwość pojawienia się życia wokół gwiazd. I te dane, jakie ostatnio widziałem, oparte na tak zwanym modelowaniu cyfrowym układów planetarnych, bardzo pesymistyczne są i są nożem w serce wszystkich entuzjastów kosmicznych, kontaktów, nasłuchu, sygnałów cywilizacyjnych i tak dalej, gdyż wynikałoby z nich, że bardzo srogie warunki muszą być fizykalnie spełnione, ażeby na planecie życie mogło się pojawić. I jednym słowem, że częstość takiego zjawiska zdaje się jest nikła. Już teraz są głosy poważnych fachowców, i to można wyargumentować, które powiadają, że częstość ta jest tak nikła, że ten przypadek zdarza się tak rzadko, że może w całej drodze mlecznej Ziemia jest jedyną zamieszkałą, znaczy przynajmniej planetą mającą cywilizację rozwiniętą naukowo-techniczną. To mnie dosyć przeraziło, a nawet bardzo. To nawet nie jest kwestia tego, że ja koniecznie pożądam rozmów przez te przepaści gwiazdowe z innymi jakimiś mieszkańcami takich światów jak nasz, tylko raczej sprawa, jakby to powiedzieć, właśnie tego, myśl sama, że my jak ten palec w kosmicznym bucie jesteśmy sami, prawda, taka myśl dosyć mi się wydała przerażająca. Otóż oczywiście, że my na razie nie mamy jeszcze możliwości dokładnie to jakoś sprawdzić i matematycznie czy nie matematycznie, ale już sama kwestia właśnie numeryczna, cyfrowa tutaj powstaje i już dzisiaj zaczyna się próbować zastosować do tych spraw rachunek prawdopodobieństwa. Do tej pory ci entuzjaści, których miałem częściowo honor znać, zajmujący się jako uczeni, zajmujący się sprawą tych kontaktów międzycywilizacyjnych, prawda, trzymali się, jakby to powiedzieć, tego bardziej optymistycznego krańca tego całego łańcucha prawdopodobieństw. Mianowicie mówili tak, na pewno inni tam gdzieś są i to mnóstwo. Na pewno usiłują się z nami porozumieć, tylko po pierwsze, może techniki używają takiej sygnalizacji, jaka dla nas niezrozumiała. Może być, że ich sygnały zbyt wielkiej odległości, może aparatury nasze nie dość czułe, odbiorcze, może za mało włożyliśmy w to wysiłków fachowców, no i pieniążków też, bo to jedno z drugim idzie i tak dalej. No ale oczywiście radykalne i straszliwe poderżnięcie całej tej gałęzi, na której się siedzi, kiedy się powiada, no nie trzeba się specjalnie wysilić, bo zdaje się, że prawie, że nikogo nie ma, jest jakieś po prostu nasz nihilistyczny.